Siema, dzisiaj ściągnę kolektor. Ogólnie zamierzam wywalić klapki i założyć zaślepki. Kupiłem taki gotowy zestaw, przy okazji uzupełnię brakujące elementy w kolektorze. I teraz tak, do zdjęcia kolektora oczywiście trzeba pozbyć wszystkich uszczelek, filtr kabinowy zdjąć, osłonę silnika, wiadomo, osłonę przednią tak samo zdemontuję. Przednią osłonę wyciągamy z kołków. Tutaj jest na takich hakach na środku, to trzeba troszkę do siebie ją wziąć, czy odepchnąć trochę w stronę silnika i ona schodzi. Osłona silnika na raz, dwa, trzy, cztery, pięć śrubach powinna być. I tak, wiadomo, uszczelki pościągać, ściągnąć szyby z obudowę. Tu mamy jeden klip, przekręcamy drugi i trzeci. Osłona ma takie haki, które wchodzą w to. I trzeba po prostu ją odepchnąć w stronę silnika i ściągnąć. Dobra, obudowy pościągane. Uszczelki z podszybia tak samo, razem z filtrem. I teraz obudowa filtra będzie do ściągnięcia. I tak. Jest jedna, druga, trzecia i czwarta śrubka. To wykręcamy. Obudowa filtra zdjęta. Teraz zostaje do zdjęcia ta tylna osłona, ale prawdopodobnie jej nie wyjmę, jak nie zdemontuję tej grodzi. Obudowa jest na jednej i drugiej śrubce, a jeśli chodzi o tą osłonę grodzi, czy jak to tam nazwać, to jest tutaj śrubka i w tym miejscu jest druga. I ją się do góry wyciąga. Dobra, osłona zdjęta. Nie chciała wyjść, więc zdjąłem też tą osłonę od grodzi. I teraz tak, w dalszym etapie trzeba zdemontować wiązkę elektryczną od wtryskiwaczy. Tutaj mamy jedną śrubeczkę i tutaj mamy drugą śrubeczkę. No i wiadomo, trzeba wtryski podpinać z wtyczek. Listwę mamy już zdemontowaną. Ładnie. Jedyna rzecz, która będzie nam przeszkadzała, ale której ja nie będę demontował, to jest to dziadostwo. Troszkę to przeszkadza, ale da radę z tym to zdjąć. I teraz tak, zostaje nam do odkręcenia śruby. Tu mamy śrubę. Wszystkie te, które tutaj widzimy. I kolejne śruby, te nakrętki tak naprawdę już. To jest tutaj jedna. Tu jest kolejna. Tu jest kolejna, ta na dole.
I są jeszcze dwie tutaj w tej dziurze i tutaj na końcu jest jedna, o tam pod czujnikiem. Tak, kolektor już jest odkręcony. Stąd są wyciągane nakrętki. Teraz zostaje odczepić przewód, odpiąć się od EGR-u. Ja to odpinam zawsze na tym cybancie i na tym cybancie. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, która będzie upierdliwa, to odkręcenie śruby mocującej bagnet. Oto dziadostwo. Kiepski dostęp, dużo zabawy. Jakieś tam później jakieś wężyki pociśnienia będzie trzeba podpinać, ale to jak ogarnę to. Opaski cybanty zdjęte, jeden, drugi, jest to luźno. Tamto dziadostwo jest odkręcone. Odpinamy jeszcze podciśnienie, tutaj jedno, tam jest drugie, ten wężyk. Trzeba je odpiąć. Dobra. Ciągnąłem za niego i go wyciągnąłem stamtąd. I teraz będę go demontował, ściągał ten kolektor i tu będzie trzeba uważać, bo tutaj są te takie tulejki metalowo-gumowe, te, które będę między innymi uzupełniał. A one mogą wpaść do silnika, trzeba bardzo to delikatnie i rozważnie robić, bez żadnych wielkich szarpań i tak dalej. I do tego dodatkowo jeszcze spod kolektora będą dwie wtyczki do wypięcia. Jak go uniesiemy, to dopiero będzie do nich dostęp. Wtyczka jest tam w głębi, tam widać nawet kawałek kabla. Nie wiem, jak wam to pokazać. O, tu. Tu jest ta wtyczka. Ja ją delikatnie uniosę i ją odepnę. Kolejna wtyczka jest tam z tyłu kolektora. Jak go podniosłem, to teraz ją widać. Może i ręką tam by dał radę wcisnąć. Dobra, kolektor jest zdemontowany. Tak to wygląda. Dobra, kolektor zdjąłem i o co mi chodziło przy tym uważaniu? Te dziadostwa mogą wypaść. One ogólnie siedzą ciężko, ale mogą wypaść. I można zgubić coś takiego.